Cześć, w tym filmie zaprezentuję działanie słownika na czytniku Kindle Oasis trzy. Mam przed sobą e-booka w języku angielskim. Zaznaczam słowo. W dolnej części ekranu pojawia się okno słownika z tłumaczeniem. To jest wcześniej dodany plik słownika angielsko-polskiego Bumato. Wyszukiwanie w Wikipedii. Może się przydać w przypadku jakichś postaci historycznych. I tłumacz Bing powiązany z wyszukiwarką Microsoftu. No. Otwieramy i zobaczmy, na jakie języki może tutaj być tłumaczone. Polskiego niestety nie znajdziemy. Krótkie przytrzymanie i pojawia się okno słownika. Działa to bardzo dość sprawnie. Mamy trzy opcje tłumaczenia, czyli sprawdzania danego słowa lub definicji, słownik, który zainstalowany jest na czytniku, Wikipedia i tłumacz Bing. To by było na tyle. Dziękuję, cześć.